Cześć, witam was bardzo serdecznie. Gramy dzisiaj w... Właściwie witam was w pierwszym odcinku, zagrajmy w Happy Wheels. Dobra, dajmy browse level. Czekajcie, ja to trochę ściszę. Dobra, jesteśmy, dajemy rating i today. Jedziemy od początku. Odcinki będą... O! Będą... O! Get the fuck. Będą bardzo... Chciałem powiedzieć bardzo trudne, ale... Oj! Będą bardzo krótkie. Gdzieś około 10 minut. No, teraz to wygramy. O! Idę. Nie! Jak? Nie, chyba po mnie. Aj! Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Get the fuck. Nie, no tak prawie. O lol. Nie, nie w nas. Nie. Ostatni raz. LOL. Oj, chciałem go złapać. <laughs> Dobra. Exit menu. Drugi. Dobra. Okej, spoko. Oh! What the fuck? Co się dzieje? What the fuck? Okej, spoko. Teraz pojedziemy jakoś tako. A! Sorka, dziecko. Jau! Ała. Dobra, nieważne, nowy level. Aha, to jest quiz, dobra. To jest angielskie, to wiecie, mój angielski nie jest za dobry, więc... No oczywiście, że koleś na rowerku wymiata, nie? Tęcza. Spoko. My Little Pony! Wow. A właśnie, chciałem wam zaprezentować taki... What the... Dziecko żyje! Dziecko żyje! Nieważne. Dobra, spróbuję wam zaprezentować taki fajny level. Anytime. To jest chyba to. O, to jest super level. I jedziemy. To jest po prostu takie zarąbiste. O, the dash.
I po ciebie. Teraz tak pojedziemy na tym. I łup go. Łup, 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 łup. Co się dzieje? Ile krwi? I to ja uwielbiam. O, teraz tak na speeda. Yeah. Dobra, exit menu. Dobra, jeszcze raz tutaj. I teraz dajmy sobie to. Wow! Wow, wow. Okej, spoko, może ja się nie będę ruszać. A, nie, exit menu, tylko to. Czekajcie, spróbujemy tak. Okej. Ja żyję! Ale on nie. Wow! Spoko. A, ciekawe. O, spoko, bez nogi. A właśnie to miała odpaść noga. A jest zarąbiste. <laughs> Super. Rada na ten level, w ogóle nic nie róbcie, nie? To jest... Uwielbiam takie levele. O ja. Wow. Wow. Ja żyję. <laughs> Spoko. Głowa mi wystaje. Wow. LOL. Au, au. Exit menu. To graliśmy już chyba to teraz. Ej. Uparty jakiś ten level. Okej. Weźmy sobie, no oczywiście ja go uwielbiam. Co? Don't move. Kolejny taki level. No don't move. Aha, to wtedy chyba było don't move, teraz się już mamy ruszać. O. Okej, spoko. Bez rąk. O no. O nie. O Jezus. Jedziesz dalej. Dziecko się rusza. Bez ręki dziecko. A, tato. Posuń się. Tato. Dobra, nieważne. Exit.
O! O! <laughs> Spoko. What the... Okej. No comment. Ho! Pro! Jestem pro. Aha, muszę tam do... Ha. Ej. Jak ja... Czekaj, ja go muszę jakoś ściepnąć, no. A! No, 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 no. O, dobra. O, fuck. Nie, żyj! Żyj! Jeszcze raz. A! Dobra, ale jest takie jakieś takie fajne, no. A, no dobra. Sorki za te usterki to tam. Czekajcie. O Jezus. Co ja zrobiłem? Dobra, myślę, że tak jest dobrze. Przepraszam was za to. Już tak nie będę robił. To jest moje tak jakby pierwsze nagrywanie. O Jezus. My God. Rower! Myślałem, że jest w całości. Jeszcze to na nas spadło, no. O, jeszcze mi ktoś pisze na Skype'ie. Restart level. Restart. No. Du, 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 du. Dun. O! O co chodzi? Okej. Spoko. Do góry. A, dziecko! Battle run. O, to jest fajne. A, koło mi odpada. What the fuck? To co, że bez rąk? Jedziemy dalej, no. To jest przecież Happy Wheels. Tutaj na rowerze da się jeździć nawet bez rąk. A, damy radę. Jej! Dobra, spróbujemy jeszcze jedną planszę. Tamtą już jechaliśmy. O, spróbujmy tutaj ostatnią. Play now. O Boże, to jest to. Ale tego nie lubię. Ale może nam się uda? O! Get the... O co chodzi? Ja się ruszam. Ja się ruszam. What the fuck? Dobra, już się nie ruszam.
Dobra, spróbujemy tam. O. Ho. Aha, spoko. What? Noob that, aha. Aha, enjoy. O. You suck. Ej! I'm no suck. O. Dobra, kończymy. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. I piszcie, no ogólnie piszcie komentarze i dawajcie łapkę w górę, to nas motywuje do dalszego kręcenia. Trzymajcie się i cześć.